I w końcu mamy piątek, tygodnia koniec, weekendu początek. To jest mój ulubiony <laughs> dzień tygodnia. Kawa już się robi w oryginalnym kubeczku Studio Wujek. No i dzisiaj kolejny dzień walki z siedemset trzydziestką E trzydzieści dwa. Dzisiaj w końcu ten silniczek wjedzie do samochodu. U Sebastiana na stanowisku E trzydzieści Cabrio, w której były wymieniane między innymi przewody paliwowe, ale okazało się jeszcze, że jest do wymiany przewód hamulcowy, dlatego że na jeździe próbnej po prostu pękł, strzelił. Na szczęście nie była to jakaś sytuacja awaryjna. No i czekamy na nowy przewód, jest zamówiony też stalowy, oryginalny z A S O. Na stanowisku na kanale mamy takie piękne E dwadzieścia osiem. Zobaczcie sobie, z jakim przebiegiem. Coś niesamowitego. Auto jest w takim stanie, no w fabrycznym stanie po prostu. Ale zobaczcie, jaki tu jest fajny, ciekawy silniczek. M dwadzieścia B dwadzieścia siedem E T A. E, tutaj Sebastian jakieś robił rzeczy w zawieszeniu, jakieś chyba tutaj wycieki zlokalizował i między innymi regulowałem tutaj zawory w tym silniku. Przy regulacji zaworów w takich silnikach jak M dwadzieścia, M trzydzieści, gdzie manualnie reguluje się zawory na takiej, takim kółku mimośrodowym, tam jest, to kółko jest kontrowane na śrubkę M sześć, na kluczyk dziesiątkę. Ta śrubka jest, ma gwint drobnozwojny. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że tam nie należy stosować jakiejś nadludzkiej siły. Wystarczy z wyczuciem, nie jakoś do dużego oporu zakontrować śrubkę i nic się nie będzie działo. Bardzo często właśnie dokręcacie tę, tą kontrę na, z bardzo dużą siłą, wręcz nadludzką, i wtedy należy wymieniać te śrubki, bo niestety gwint się zrywa. Gwint drobnozwojny stosuje się tam, gdzie nie ma potrzeby stosować jakiejś e, dużej siły do kręcenia śruby.
Jesteśmy troszeczkę w okrojonym składzie. Zostałem sam z Sebastianem i szefową na, jak to się mówi, na gospodarstwie, ponieważ Adam z Kamilem pojechali wygrzewać się w słońcu Dubaju, a ja po prostu korzystam z okazji i pochodzę sobie troszeczkę z kamerką, ponagrywam i coś Wam tutaj będę starał się pokazać. Jeszcze taki szybki rzut oka na to piękne E dwadzieścia osiem. Równe, proste, bez korozji. Zajrzyjmy jeszcze do środka. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Nuweta. Czegoś takiego dawno, dawno naprawdę nie widziałem. Fotele, siedzenia niewytarte, niewygniecione. Jeszcze do bagażnika zajrzymy. Zobaczcie. No po prostu fabryka. Coś pięknego. Zobaczmy, czy, czy są tu w ogóle jakieś narzędzia. Zobaczcie. W takim stanie E dwadzieścia osiem wyjeżdżało z salonu do klienta. Nawet są tutaj w zapasie bezpieczniki, żaróweczki, komplet kluczy, niezardzewiałe, czyste, nieużywane. Szmatka to myślę, że już została dołożona przez właściciela pojazdu, ale no po prostu coś pięknego. Słuchajcie, dobrze, że mamy szefową, bo przynajmniej ktoś nam przypomniał, że dzisiaj jest Dzień Chłopaka. Także chłopaki, wszystkiego najlepszego.
Nie chłopaków, tylko mężczyzn.
Mężczyzn. O, to jeszcze, o, dziękuję, dziękuję.
No, a, no, no.
Wszyscy mężczyźni, wszystkiego dobrego. Stuningowaliśmy troszeczkę żuraw do podnoszenia silnika, tak zwanego konia. A mianowicie dorobiliśmy tutaj to ramię, przedłużyliśmy, tak żeby można było wjechać głębiej w komorę silnika do samochodu, bo nie zawsze wystarczało zasięgu. Należy jednak pamiętać przy tym, jeżeli będziecie tuningować swojego konia, pamiętajcie o tym, żeby to ramię, na którym wisi silnik, nie wystawało dalej niż nogi żurawia, bo wtedy, jeżeli będzie wystawało dalej razem z silnikiem, to wam po prostu przeważy. Żuraw się przewróci. Także bądźcie ostrożni i czujni, jeżeli sobie tuningujecie swojego konia. Zobaczcie sobie, na oryginalnym tutaj fabrycznym ramieniu z tego żurawia tutaj już brakowało zasięgu. Żuraw opierał się o zderzak, a ramię było gdzieś mniej więcej na tej wysokości. I bardzo często właśnie brakowało zasięgu, dlatego tutaj postanowiliśmy troszeczkę stuningować sprzęt.
Idę zobaczyć tutaj do Sebastiana na stanowisko, do tej ślicznej E dwadzieścia osiem. Doszły mnie słuchy, że do, dojdą jakieś nowe części. Tutaj Sebastian już porozbierał obudowę rozrządu. Dobrał się do pompy wody. Tak wygląda tutaj ta oryginalna pompa wody. Zobaczcie, jak to jest wszystko tutaj skorodowane. Nic dziwnego, że ta pompa ciekła. Dlatego będzie założona nowa. Ale od razu właśnie jak Sebastian dobrał się tutaj do rozrządu, odsłonił to wszystko, to zobaczcie, z rolki napinającej rozrząd, pasek rozrządu, wyszedł smar. Sam pasek może nie wygląda najgorzej, to biorąc pod uwagę jego, jego wiek, mimo niskiego przebiegu, stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj ryzykować, wymienimy na nowy, dlatego że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że może się po prostu zerwać ten pasek. On już jest, będzie sparciały a, i może nie wytrzymać, może się zerwać. Dlatego biorąc pod uwagę stan kolekcjonerski samochodu i niską cenę części, Sebastian właśnie siedzi, zamawia nowy rozrząd i będzie tutaj wymieniał. Oczywiście przewody zapłonowe, kopułka, palec zapłonowy, te rzeczy też poszły nowe do tego silnika. Dojechał przewód hamulcowy do E trzydzieści i Sebastian właśnie zaczyna tutaj doginać. Testuje przyrządy, najpierw na miedzianym przewodzie, no i jak Sebuś, który lepszy przyrząd?
No, niebieski lepszy.
Ten niebieski lepszy. Też mi się tak wydaje, nim się o wiele lepiej pracuje, nie?
No.
Także tutaj problem polega, jest o tyle skomplikowany w doginaniu stalowego przewodu, że jak już go dogniecie, to nie bardzo daje się go wyprostować. Miedziany można sobie formować jak się chce dowolnie, doginać, prostować i wyginać jeszcze raz. Ze stalowym już tak łatwo nie jest. Tutaj mamy taki drugi przyrząd do doginania przewodów hamulcowych, paliwowych, ale razem z Sebastianem komisyjnie stwierdziliśmy, że ten niebieski o wiele lepiej się spisuje. A u mnie na stanowisku silnik już wjechał. Zamocowałem już pompę wspomagania, pompę klimatyzacji, sprężarkę, alternator, paski, wszystko ponapinane, pomontowane. No i skrzynia wjechała. Jestem w trakcie tutaj montażu skrzyni, skręcania. Ponieważ zostaliśmy z Sebastianem sami we dwóch, a do zamontowania mam tutaj tylny wózek razem z dyfrem, który waży bardzo dużo kilogramów. A jak był Adam z Kamilem, to we czwórkę zdejmowaliśmy go tutaj z kobyłki na podłogę. No i teraz nie, nie bylibyśmy w stanie z Sebastianem go sami wrzucić na kobyłkę, żeby go zamontować na samochód, dlatego stwierdziłem, że podniosę najpierw żurawiem, Osadzę na kobyłce. Teraz Sebastiana tylko poproszę, żeby mi tu przyasekurował i będziemy montować do samochodu wózeczek. Właśnie ta sytuacja z tym tylnym wózkiem przypomniała mi taką e, sytuację kiedyś tam e, parę lat temu kupiłem sobie Jaguara S-Type, taka sytuacja. E, generalnie fajne auto, ale <laughs> nie ten mój egzemplarz, to był siewnik straszny. A przynajmniej jest co wspominać. I tam wymieniałem silnik, tam była V sześć Jaguara, nie Forda, bo tam były też Fordy w tych samochodach, ale ten mój miał Jaguara silnik. V sześć, tylnonapędowy. I zostałem sobie w nocy podłubać w tym samochodzie, wymienić silnik i musiałem skrzynię biegów zdjąć właśnie z kobyłki na podłogę i później z podłogi na kobyłkę. I dokładnie w taki sam sposób sobie poradziłem, że użyłem żurawia, żeby tą skrzynię przemieścić właśnie z kobyłki na podłogę i z podłogi na kobyłkę, bo inaczej nie byłoby takiej możliwości. Aż tak silny niestety nie jest. <laughs> Także mechanik musi być też i kreatywny i, i czasem improwizować. A u Sebusia już przewód założony, dorobiony. Kształty mu Sebuś nadał, także pasuje jak, jak oryginał. Jeszcze tutaj widzę namocowania, musi pozakładać. Także na razie Sebastian poszedł się odstresować, wyszedł na jednego. Właśnie przyjechał obiad. Normalnie w tygodniu zamawiamy, przywozi nam catering, rajskie smaki, ale dzisiaj przy piątku zamówiliśmy sobie z miasta jedzonko. Padło na kuchnię azjatycką. Sebuś, co tam u ciebie?
No, jedzę, no,
Sajgonki. Szefowa?
Z ogonkiem.
Z ogonkiem, okej. A u mnie kreweteczki z makaronem. A jeżeli wy właśnie zasiadacie do obiadu bądź innego posiłku, to życzymy wam smacznego. Do Sebastiana wjechała jeszcze F dziesięć na serwis olejowo-filtrowy. Także tutaj już Sebuś ogarnął temat. Powolutku zmierzamy do końca dnia. A tymczasem od szefowej na Dzień Mężczyzny dostaliśmy po dwa takie cukierasy. Jednego już zjadłem, proszę bardzo. Rafcio dostał Raffaello od szefowej na Dzień Mężczyzny. Elegancko. Wychodząc z domu nie myślałem, że cokolwiek dzisiaj będę nagrywał, dlatego nie wziąłem, nie zabrałem z domu kamerki i niestety cały filmik został nagrany telefonem. Także mam nadzieję, że tutaj przymkniecie trochę oko na słabą jakość filmu. A tymczasem e, oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dawaniu lajków i o udzielaniu się w komentarzach. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.